Dario, jak to jest być dyrektorką i bizneswoman jednocześnie?
Ja myślę, że to wszystko się łączy, bo tak nawet się zastanawiałam, kim ja jestem, bo za każdym razem, jak występuję jako dyrektor przedszkola, to mówię o czymś innym, dyrektor szkoły o czymś innym, dyrektor poradni czy prezeska stowarzyszenia. Niemniej jednak, no to wszystko jakoś ma wspólną cechę. My się świetnie dogadujemy, bo ja jestem i właścicielem, i dyrektorem, i matką, ojcem, i związkami zawodowymi, i wszystkim, <laughs> więc naprawdę i organem prowadzącym. Świetnie naprawdę nam idzie.
Czyli dogadujesz się z wszystkimi Dariami?
Podejmujemy decyzję to. <laughs> Tak. Oczywiście, gdyby były jeszcze takie dwie Darie i doba miała 78 godzin, no to mogłabym więcej zrobić, ale to też jest ważne, żeby w tym wszystkim zadbać o swój dobrostan psychiczny, bo jak ja tak właśnie, prawda?
A właśnie w ogóle o tym nie pomyślałem. Jak ci się udaje?
Czasu nie ma nigdy. To jest jakby stara prawda.
Ale tak, żeby samemu się zrelaksować, uspokoić.
Tak, czas trzeba zrobić sobie po prostu i zadbać o siebie. I ja naprawdę nie robię sobie krzywdy. Dochodziłam do tego oczywiście latami. To nie jest tak, że ja tak wiedziałam, że muszę, tylko po prostu w pewnym momencie tak zadałam sobie pytanie, że ja żyję po to, żeby pracować, a to jakoś miało być odwrotnie. Tak chyba coś mi się właśnie, ale robić coś fajnego.
I żeby się też mogli przeczytać na łamach magazynu TygrysBiznesu. Zapraszamy serdecznie.